Cześć moi drodzy, dzisiaj będziemy wysiewać cykasa revolutę. Nasiona zebrałem podczas urlopu i tak spróbujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na początek przygotujemy sobie nasiona w ten sposób, że właśnie zedrzemy tą taką wierzchnią warstwę, taką skórę, to jest taki miąższ, on już troszkę wysechł, ale właśnie gdy włożymy nasiona do mokrego podłoża, mogłoby jakieś nastąpić gnicie tego miąższu, dlatego lepiej to zedrzeć, a poza tym samo to, że nasiono będzie miało łatwiej kiełkując. Dlatego zdzieramy to, ładnie oczyszczamy. Można też jakimś, nie wiem, papierem ściernym, no, ale nożem dobrze to idzie. Dlatego przygotowujemy najpierw, a później jeszcze jeżeli ktoś chce, to możemy nasiona moczyć, a można i tego nie robić. Wiadomo, że zawsze moczone nasiona to szybciej wschodzą nam. Dlatego to już pozostawiam Wam, jak wolicie. No, jak już przygotowaliśmy nasiona, ja jeszcze sobie dla ułatwienia wziąłem tak, naciąłem skorupę delikatnie, o właśnie tutaj, tak zarysowałem ją, można powiedzieć, ostrym nożem, żeby właśnie nasiono miało, jak to już wcześniej zauważyłem, łatwiej. Łatwiej nam wtedy pęknie skorupa i ten korzonek zacznie już tam się wybijać na powierzchnię. Posieję tak w sumie na próbę dwa, może później jeszcze kilka dołożę więcej. Na razie tak tylko na próbę. Wkładamy do ziemi gdzieś tak do połowy objętości nasiona i jak już to mamy gotowe, to należy to przykryć jeszcze jakąś folią, albo można również wziąć jakimś naczyniem szklanym, typu jakiś słoiczek czy szklanka, coś w tym rodzaju, żeby tam panowało oczywiście taki odpowiedni klimat.
I teraz spójrzcie, ci pewnie niektórzy zauważą, że jest okrągła doniczka, tak, bo później dołożyłem jeszcze jedno nasiono, także w sumie jest ich trzy rośliny i ta oczywiście wzeszła <laughs> pierwsza, ale tamte wcześniejsze, o właśnie, które żeśmy widzieli, też już wypuszczają. Ten w środku najwolniej oczywiście, tylko sam kiełek dopiero wzeszedł. Tutaj już ładnie się zawiązał, już nawet zaczyna wybijać pierwszy taki, chyba będzie listek. Natomiast tutaj dopiero, tu już jest też dalszy etap, bo już będzie z tego robiło się ten taki jakby stożek. A to jest tylko sam kiełek, no trochę słabiej, ale zobaczymy. Myślę, że wszystkie trzy będą ładnie <clears throat> rosły. No tutaj już widzimy liść ładnie już nam się wybił. Idzie ostro w górę. Ten w środku coś tak nie ma postępu. Cały czas ten kiełek jest w ziemi, ale nic się nie dzieje. Tutaj tak samo już zaczyna pojawiać się nam listek. Postęp jest. No i oczywiście spójrzmy już na następny etap. No i teraz pewnie znowu zadacie pytanie, dlaczego dwie doniczki? No bo dlatego, że z tą środkową, którą kombinowałem, no i oczywiście uszkodziłem go. Ale te dwa zostały, rosną. Tu już ładnie liść rozwinięty, ten też już całkiem sobie radzi nieźle. No myślę, że już chyba coś z tego będzie. Jeszcze mi trochę nasion zostało. Nie wiem, czy będę je wysiewał. Myślę, że te dwie sztuki chyba mi wystarczą. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania innych filmów. Cześć, trzymajcie się.